Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym, jak zarazem, bardzo odległym odcinku kanału Z wędką na Ty. Dzisiaj wybrałem się na piękne łowisko, łowisko, które jest niedaleko mojego domu. Jest tu bardzo fajna ryba. No oczywiście nigdy nie złapałem tutaj nic takiego, co, czym mógłbym się pochwalić. Dzisiaj będę spinningował. Tak, dokładnie, nie przesłyszeliście się. Dzisiaj będę spinningował z moim, no, z moim nowym kijem, który kupiłem oczywiście w zeszłym roku i bardzo mało na niego wędkowałem. Jest to kij firmy Michel i kołowrotek jakiś tam Dakota, bardzo tani. Będę dzisiaj łowił na przynęty typu gumka, bardzo mała gumka, i obłowię tutaj pewne stanowiska, które są mega głębokie, bo jest to była cegielnia. Wziąłem ze sobą również kilka obrotówek bardzo małych. Myślę, że jakaś wzdręga być może się skusi na, na te oto blaszki. Nie przedłużając, zaczniemy już wędkować. Coś tam odprowadzało, jakaś mniejsza rybka. Prawdopodobnie wzdrążka jakaś. Słabo, słabo, za wysoki brzeg, za lekka przynęta. Może zejdę trochę niżej. Jakieś dwa okonie teraz mi odprowadzały przynętę. Nie były za wielkie, ale dosyć energicznie już podpłynęły pod przynętę. Zobaczmy, czy to się spisze. Być może.
Czerwona. Ojciec całe życie uczył, że czerwone to zawsze okoń. No, zobaczmy jak tym razem. U, trzeba ją bardzo szybko ciągnąć. U, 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 u. Mamy ładne branie szczupaka. Dosłownie przy brzegu. Co ten kij robi tutaj? O, wszedł mi w zarośla. A nawet go widzę. Jest to okaz, ale... Eee, skrabik mały się zaplątał. O, ogon mi pokazał. Może dam mu trochę luzu. O, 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 poszedł. O. No, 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 chodź, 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 chodź. Chodź. O. O. Nie jest to okaz, ale, ale rybka godna szczupaka. Proszę bardzo, jak obrotóweczkę niebieską zasunął. Nie będę ci mały wsadzał rąk do paszczy. Wyciągniemy szczypce. Dobra. Wypuśćmy gada. Spokojnie, spokojnie.
Poszedł. Poszedł jeden szczupak na końcu dzisiaj i mały okoń. Uff, dzień się nie skończył. Zobaczymy, co dalej nam przyniesie. Jeszcze postaram się tutaj obłowić yy, łowisko dookoła. Myślę, że gdzieś mi zajmie to około dwóch trzech godzin, więc nie tracę nadziei. Jest pierwszy zębaty. Teraz próbujemy się tutaj dostać. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale wchodzę. Piękne miejsce, ale niekoniecznie na spinning. Trochę kolców. Ale co mi tam. Dwa rzuty zawsze można wykonać. O, piękne wzdrążki pływają przy powierzchni. To i może jakiś okoń się skusi. Oj, coś tutaj za miękko jest. O, no słabo tu będzie wyciągnąć rybę, ale zobaczymy. Chyba zielsko. Tak jest. Obłówmy i zobaczmy. O, o, spiął się. Maluch jeden. U. No niestety łowienie w takich warunkach, jakie są tutaj, no mija się z celem, ale dla małej obrotówki jest to nic trudnego. Jeszcze jak się umie troszeczkę kija poprowadzić, to jest coś fajnego. Obłowiłem już troszeczkę łowisk i generalnie jakieś tam pojedyncze puknięcia są. No oprócz tego szczupaka i okonka, no to teraz jeszcze jeden był, ale spiął się. <laughs> A zobaczymy, porzucam jeszcze troszeczkę i zaraz pójdę w inne miejsce.
O, następny ataken robił. A może w tych, w tych, wśród tych zarośli czai się jakiś większy osobnik. Także nie warto. Póki widać, że ryba odprowadza, to znaczy, że żeruje. Zobaczymy. Spuszczam przynętę całkowicie do dna, aby yy, można było z dna ją szybko poderwać, żeby ona wpadła w jakiś tam swój ruch. No zobaczymy. Następny okoń. Uch. Podczepiony dosyć mocno. Oj, oj, oj. Ach. Piękny mały wariat. Z daleka było widać, jak y, ciągnął, a od razu z zielska. Muszę troszeczkę hamulec troszeczkę bardziej przykręcić, bo normalnie wariat z niego. Zmieniłem na obrotówkę, która była wcześniej w miarę łowna. O, i teraz chyba już się pozbędę sprzętu. No, dokładnie. Poszło. No nic. Taka łowna, że już przestała być łowna. Wyobraźcie sobie, że przed chwilą z tutejszym wędkarzem pogadałem i powiedział mi, że są tu sumy. Generalnie masa tu jest suma i mówi, że źle, że go tak wpuścili. No, ja mam nadzieję, że dzisiaj żadnego nie chycę, bo dosyć małych przynęt używam. Zaraz zejdę tutaj w dół, jak tylko mi to pozwoli zejście jakieś, i postaram się, zaraz wam pokażę miejscówę. O, proszę bardzo, jaka miejscówka. Pełno fajnych, wyrastających z wody drzew. Mam nadzieję, że okoń się tutaj y, jakiś znajduje. Dobra, czas wykonać parę rzutów.
O, chyba było uderzenie, ale zaraz sprawdzimy. No, na kotwicy nie ma żadnego zielska. Dobra, zmiana przynęty szybka. Te podwodne okonki, które czają się na takiego bielutko-czerwonego kanibala. Nic, nie ma, nie ma. Nie ma, tu nie ma ryb. Widzieliście to? <laughs> Jak zasuwał okoń za białym kanibalem. No ale co z tego, jak co z tego, jak nie atakuje. Odprowadza do momentu takiego, że jakby chciał uderzyć, ale nie uderza, bo już się kończy brzeg. Co do dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o wędkowanie, to no mam szczupaka, mam z pięć okoni i generalnie jestem mega happy, bo w końcu mogłem zamoczyć spinning, który nie powiem, że od dłuższego czasu już się kurzył w szafie. Więc zapraszam Was do następnego odcinka, który mam nadzieję niebawem będzie. Trzymajcie się i do zobaczenia z wędką na ty.